Oddaję Bogu chwałę za to, że wyrwał mnie z narkotyków, z alkoholizmu i z wszelkich uzależnień i pogonią za pieniędzmi i za złudnym szczęściem. To moja historia gdzieś tam zagubienia zaczyna się od miejsca, kiedy poszedłem do szkoły średniej. Tam poznałem nowych ludzi, towarzystwo, które gdzieś tam było w tej szkole, miało na mnie bardzo duży wpływ. Podążałem za wszystkimi tymi trendami, które były w szkole i tym wszystkim, co się tam działo. Co za tym idzie, gdzieś tam zbłądziłem po prostu. Poszedłem mocno w narkotyki, w imprezy, paliłem papierosy od w sumie 8 roku życia. No i po prostu trafiłem w towarzystwo takie, które wierzę, że nie powinienem trafić, bo miało na mnie bardzo duży wpływ i przez to gdzieś tam bardzo mocno zabłądziłem. Jak to w szkole średniej miało się dużo kolegów i koleżanek i często, często właśnie imprezowaliśmy, bardzo często imprezowaliśmy. Nieraz po 4-5 dni w tygodniu. Kiedy tylko nadarzyła się jakakolwiek okazja, to wychodziliśmy po prostu ze znajomymi do klubów, chodziliśmy po klubach i to się często kończyło różnymi dziwnymi akcjami, bo no, mam bardzo nieprzyjemne wspomnienia z tym związane i było to dla mnie takie dosyć mocne przeżycia. Na samym początku szkoły średniej jeszcze nie interesowałem się tak narkotykami. Gdzieś tam słyszałem o tym, ale nigdy jakby byłem wychowany w domu, gdzie nigdy tego nie było. Wśród rówieśników też nigdy poza papierosami nigdy tego nie było, więc jakby mnie też do tego jakoś nie ciągnęło. Ale kiedy poznałem życie takie klubowe i wszystkich znajomych, którzy robili to i jakby nie kryli się z tym wcale i po prostu było dla nich to takie naturalne, to zacząłem po prostu też iść w narkotyki. Zaczynało się to od tego, że wychodziliśmy co środę zawsze do klubu i razem z kolegami przed klubem znieczulaliśmy się po prostu. Upijaliśmy się na umór, także że nie wiedzieliśmy, jak mamy na imię, gdzie mieszkamy i zazwyczaj to było tak, że kończyliśmy każdą imprezę gdzieś w jakimś innym miejscu, czyli gdzieś tam w domu u kogoś, na kanapie, nieraz obrzygani. Po szkole średniej Wyjechałem do pracy do Irlandii. To był dla mnie też bardzo, bardzo ciężki okres, bo tam wpadłem w depresję i przede wszystkim w alkoholizm. Do snu musiałem zawsze albo wypić, albo zapalić marihuanę, albo po prostu w jakiś sposób się znieczulić. Piłem często po prostu do snu, żeby tylko zasnąć. Byłem tam w sumie niecały rok, bo stwierdziłem, że nie jest to miejsce dla mnie. Przychodziły mi myśli samobójcze, nie chciałem tam po prostu być. Dodatkowo tam jakby irlandzka pogoda nie sprzyja i cały czas pada, więc jest to dosyć takie dołujące. Ja pamiętam, że to był jeden z najgorszych okresów w moim życiu, bo no, byłem tam praktycznie sam, bo pojechaliśmy tam z bratem i nie mieliśmy ani znajomych, a za tym najbardziej tęskniłem. I nie mieliśmy z nikim relacji, ani pojechaliśmy po prostu do pracy i nic poza pracą przez rok czasu, niczym innym nie można było żyć w tamtym miejscu. Po roku czasu stwierdziłem, że wracam, bo to miejsce nie jest dla mnie. I wróciłem do Polski, a co za tym idzie, wróciłem też do imprez, tylko że wtedy miałem pieniądze, więc te imprezy wyglądały znacznie inaczej, zupełnie inaczej. Zaczęła się kokaina. Uzależniłem się od kokainy. Potrafiłem przez tydzień czasu brać non-stop kokainę i do tego hektolitry alkoholu. To tak jak już mówiłem, to te imprezy jakby były na zupełnie innym poziomie. Poznawałem ludzi, którzy mieli pieniądze, którzy obracali się w takim towarzystwie, którzy gdzieś tam bez problemu mogli dla mnie załatwić różne rzeczy. I wtedy zaczęła się pogoń za pieniędzmi. Jak ja zobaczyłem możliwości, że można też na tym zarobić, to goniłem za pieniędzmi, robiłem różne głupie rzeczy, żeby tylko zdobyć te pieniądze. No to pewnego dnia umówiłem się z kolegami na grę w piłkę nożną. Spotykaliśmy się kiedyś tam co jakiś czas, żeby sobie pograć, poruszać się. Oczywiście przy alkoholu. Nie rozgrzałem się dobrze i miałem kontuzję nogi.
Nie wiem, co mi było dokładnie do dzisiaj, bo pojechałem do szpitala tej samej nocy. Pamiętam jeszcze, że koledzy musieli mnie wynosić z sali, bo nie mogłem stanąć na nodze, tak mnie bolała. I tej samej nocy pojechałem właśnie z żoną do szpitala, żeby zrobić prześwietlenie tej nogi, bo no nie mogłem stanąć na tej nodze. W szpitalu powiedzieli, że mnie nie przyjmą, bo jestem pijany. I dzwoniłem jeszcze, pamiętam wtedy do mamy, żeby przepisała mi jakieś środki przeciwbólowe, żeby dała mi jakieś środki przeciwbólowe. I pojechaliśmy do niej z żoną właśnie po te tabletki i pamiętam, że to mi pomogło tylko tyle, żeby zasnąć. I następnego dnia powiedziałem do mojej żony, żeby zadzwoniła do dziadka, żeby wziął na obiad kulę, bo nie mogłem chodzić. I mówiłem, że potrzebuję tego, bo po prostu nie mogłem stanąć nawet na tej nodze. Pojechaliśmy na obiad. Pamiętam, że to było u cioci Soni, właśnie u Ani. I ona mieszkała na trzecim piętrze. I trwało to około pół godziny, nim wszedłem na samą górę, bo no, jak już wcześniej wspominałem, to ta noga mnie strasznie bolała. Jak tylko wszedłem na górę, to wszystkim oznajmiłem, że boli mnie noga i że proszę mnie usadzić gdzieś na rogu, żebym miał jakby swobodnie, mógłbym się ruszać i dziadek już był tam z kulami i czekał na mnie jakby, nie? Wtedy Sebastian, wujek Soni, podszedł do mnie i powiedział do mnie, że czuje, żeby się o mnie pomodlić. I ja na tamtą chwilę wcale nie myślałem o tym, żeby oddać swoje życie Bogu. W ogóle nie myślałem o nim tymi kategoriami, w ogóle ani nie wspominałem o nim, ani nie zastanawiałem się nad tym, czy istnieje, ale wiem, że tamtego dnia on wiedział, jak do mnie dotrzeć. Wiedział, bo ja zawsze wszystkim ogłaszałem, że jestem ateistą i że nie wierzę w Boga. I Bóg wiedział, jak do mnie dotrzeć, bo właśnie tamtego dnia właśnie Sebastian podszedł do mnie i mówił do mnie, że chce się o mnie pomodlić, że czuje, że ma się o mnie pomodlić. I ja tak stwierdziłem, że jeśli ma mi to pomóc, to dlaczego nie? Zaprosił mnie do pokoju obok, powiedział, żebym usiadł i położył na mnie, na moją nogę rękę i ogłosił uzdrowienie w imieniu Jezusa Chrystusa. Ja poczułem po prostu takie ciepło, poczułem jak od jego ręki po całej nodze idzie ciepło i I wtedy przyszedł On. Ja wierzę, że On wtedy tam przyszedł do mnie. Po chwili ja wstałem w tym pokoju i jeszcze niepewnie, pamiętam, że wstawałem niepewnie, bo jeszcze przed chwilą bolała mnie noga, tak że nie mogłem na niej stanąć. I dosłownie jak wstałem, to poczułem, że ból odszedł. Zacząłem robić przysiady, podskakiwać. Wybiegłem z tego pokoju i powiedziałem wszystkim, że jestem zdrowy, że zostałem uzdrowiony. I od tamtej pory moje życie zaczęło się zmieniać. Pamiętam, że zbiegłem po tych schodach z tego trzeciego piętra i co było takie zadziwiające, to to, że wchodziłem tam pół godziny, a godzinę później zbiegałem po tych schodach. Od tamtej pory właśnie Bóg zaczął przemieniać moje życie. Zaczął mi zabierać wszystko po kolei. Najpierw papierosy, narkotyki, alkohol. Wszystko to, z czym miałem problem, Bóg to po prostu zabierał mi. Był to jakiś proces u mnie, ale teraz mogę powiedzieć, że jestem całkowicie wolny od tego i nie muszę tego robić tak jak większość społeczeństwa, które wtedy w tamtym czasie jakby ja mam kontakt z tymi ludźmi do dzisiaj, wierzę i cały czas modlę się o nich i wierzę, że i do ich życia przyjdzie Bóg. I od tamtej pory, jak już Bóg zaczął wszystko mi zabierać, to ja powiedziałem, że chcę iść za Nim na 100% i całe moje życie się wywróciło do góry nogami. Bóg dał mi nową pracę. Jakby mogę pracować z każdego miejsca na ziemi, więc tak naprawdę nie jestem związany z miejscem. Dostaliśmy słowo od Boga, że mamy się przeprowadzić do Bielska Białej, żeby pomagać tutaj przy kościele. Była to dla mnie bardzo ciężka decyzja, bo zostawiłem wszystko, całe swoje życie, bo przeprowadziliśmy się z Zielonej Góry do Bielska. Zostawiłem wszystkich znajomych, moją rodzinę, moją mamę, ale teraz z perspektywy czasu wiem, że to była najlepsza decyzja w moim życiu, bo będąc tutaj nauczyłem się wielu rzeczy, jak wzrastać w Bogu, jak Go słuchać, jak uczyć się od Niego, jak prowadzić swoją rodzinę. Bóg w nagrodę za naszą decyzję dał nam nową rodzinę, nowy dom, nowych ludzi, którzy Nas kochają przede wszystkim i wylewają na nas miłość. Dziękuję Bogu za to, że jestem tutaj w tym miejscu. Dziękuję, bo mogłem Go poznać i poznaję Go każdego dnia dzięki temu, że tutaj jestem, bo czuję, że On żyje, że porusza się, że jest żywym Bogiem, a nie martwym Bogiem. A ja wierzę w to, że Bóg będzie przemieniał jeszcze setki ludzi w tym miejscu i oddaję Mu chwałę za to, że mogę być w tym miejscu, że mogę Mu służyć i mogę wykonywać to, co On ma dla mnie, dla mojego życia i dla mojej rodziny.
What love is like this? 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 What love is like this?